Za krzakami. O ja pierdziu.
Dobra, dawajcie bez buszerek.
Jeszcze razy dwa najtrudniej będzie teraz, nie?
Nie no.
Nie podpowiadaj jazy ile.
Dobra, jest osiemnaście.
Na dwa?
Tak.
A możemy zrobić Stargard kontra Szczecin?
No możemy.
Dobra.
Trzech, sześciu,
Dobra, to się zgadza na
To raczej wy musicie powiedzieć, czy wy się zgadzacie.
Wam dwóch.
Ja mogę iść do chłopaków na Szczecin.
Ale słuchajcie, mi się wydaje, że będzie uczciwie, bo u was są sami dorośli, u nas są dzieciaki i tak dostaniemy w
Ale właśnie o tym mówimy, że nam to odpowiada.
Dobra, gra?
Tak,
Dobra.
I tak znamy, to Nie będzie problemu z
Mamy jak, jakieś radia?
Ja mam.
czy nie?
Tak. Jaka częstotliwość?
Dzisiaj gramy na mojej ulubionej miejscówie, czyli magazyny rakietowe. Jest to zdecydowanie najciekawszy teren, jaki oferuje opuszczone lotnisko Kluczewo w Stargardzie. Tym razem w letniej odsłonie, a więc czeka nas przedzieranie się przez kukurydzę i liczne krzaczory. Standardowo zaczynam od high capa, aby wystrzelać grzechotkę najpierw. Dzięki temu nie będzie mi później hałasować w trakcie rozgrywki. Kontrolny strzał, wszystko ok, możemy zaczynać.
Halo, halo, gotowi jesteście?
Shut up, clock in and load up.
Śmiało, śmiało, następny budynek musi zająć. Ten jasny to jest cel. Śmiało, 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 śmiało.
Jest zarośnięte. Z tej strony czy spalił? Po długości budynku, bo oni tu nie przejdą wielka gęsta.
Tu uważajcie pole tylko, żeby was nie zaszli. Jeden może dołączyć do mnie, jest wolny pokój na prawą stronę budynku. Coś słyszę. Kontakt. Dobra, dwóch, dwóch padło. Po skosie widzę trzeciego za krzakami. Jeden przeszedł na lewo. Ja przejdę. Jest kontakt. Kontakt na plecach, panowie, od strony słońca. O, dostał.
Ale jeszcze jeden jest! Przód budynku!
W tym momencie wybili cały mój oddział i zostałem sam przeciwko szturmującym mnie rywalom. Postanowiłem zaczaić się w jednym z pomieszczeń i wyczekać na dogodny moment. Jak widać, pułapka zadziałała, możemy wkraczać do akcji. Chłopaki tu już się nawet brechtali z tego, jak ich powybijałem.
Stargard, wsparcie! Czysto, dawać! Tak, dawaj! Hello? <laughs> Teraz czysto! Koniec! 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 Koniec!
No i wyszło jak wyszło, zawsze jak to jest, jak się z bezpiecznej pozycji wychodzi, chcesz więcej akcji i masz akcję.
No. Tu, tu gdzieś siedział. Tu gdzieś siedział gościu.
No.
Zmiana stron i wy zasuwacie nas w całe pole.
No spoko.
No.
Ja myślałem, że ty jesteś kurwa Michałem, nie? Bo tak wiesz, przyleciałeś mi z kamerą, mówię, kurwa Michał.
<laughs> A czekaj, bo ty, a bo ty stałeś przy i pomachałeś mi.
Tak, ja stałem przy ścianie i pomyślałem, że ty jesteś Michałem.
A i wiesz, ja myślałem w tym smoku, że to jest kurwa człowiek ode mnie, nie?
No ja myślałem, że ty jesteś ode mnie i tak
<laughs>
Dlatego mówię.
wiesz.
No i do...
Później ty zaczynasz, ja patrzę, ja mówię, kurwa, to nie był mój, nie?
Pierdoli, ja od początku myślałem,
I tak wiesz, i tak kurwa
<laughs> Ja
kolega przebiegł
zobaczyć.
pierdolę.
przede mną.
Pierwsza runda wygrana dla nas. Teraz koniec przerwy. Chłopaki, jak morale po zwycięstwie?
Zwycięstwie?
Najwyższe.
Zwycięstwie?
Zwycięstwie pierwszego meczu, pierwszej rundy.
To było zwycięstwo. Ja bym wątpił, czy wygraliśmy. Nie nazwał.
No nie wiem ile razy wy tam padliście, ale no ja zachowałem komplet żyć.
Ja spadłem tylko raz.
Medyk to wiadomo, że tutaj też komplet żyć.
No.
A i one były cały czas.
Przyszedł czas na zmianę stron. Teraz to my będziemy musieli podchodzić rywali od trudniejszej, dłuższej strony. Szczecin chce się zrewanżować, także na pewno nie będzie łatwo.
Tak.
Szybciutko zawał i pierwszy budynek, panowie. Pierwszy budynek, bo to jest dla nas osiągalne przede wszystkim.
Ja powiem tak, oni będą się okopywać w tamtym budynku, co my byliśmy. Bo jest, cię... jest ciężki do podjęcia.
Mamy granaty, możemy wejść granatami w budynek. Jak wybuchną, no to możemy wtedy na, na, na dwa fronty uderzać, nie?
To bo w sobie...
Ale
Ja mogłem pomyśleć, że mogłem racę wziąć. Racę byśmy czerwoną wjebali do chuj.
zdobądźmy najpierw ten pierwszy budynek, żebyśmy mieli stabilność.
No w sumie.
I kombinujemy dalej.
I to od tej, od tej strony podchodzić ich.
Tak, tak, tak. Jak czas, kto ma zegarek?
Ja mam. trzynasta.
No to lecimy.
Lecimy.
Dawać, dawać, dawać!
Trzyma, to idź ze snajperem. Będziesz mu plecy robił.
O ja pierdziu.
Będzie ciężko. Witam. Młode chodzą, kurwa, gadają o gierkach. Mówię do nich cicho, oni dalej o tych gierkach nawijają. Tragedia.
Hit, hit, hit! Dostał! Ładnie. Gościu mnie zaskoczył. Dostałem serię od tyłu. Kurczę, nikogo się tu nie spodziewałem. Było jeszcze kilka akcji, ale to już nic ciekawego, ponieważ chłopaki mocno trzymali teren i nie dawali nam przejść. Ludzie powoli zaczynali się wykruszać, więc ja również zakończyłem nagrania.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.